O, wjeżdżamy do państwa Okuniewskich. Piękne podwórko zadbane. Warzywka wypielone. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. O, wa cãżkò robita, wa cãżkò robita, jô widzã. Òn téż òdpòcziwô, òn téż òdpòcziwô. Dobra, jak tam to òblegrë? Dôj to radã, je dzys naszafowac.
Dzień dobry.
Tak ładnie pomachaj.
Białi, bo ty ciężko. Ale białi tam ci letko, z tego tam.
Stôri Kaszëbi mùszimë zażëc.
Tak je. Ale të mùszisz tu w ta pùknąc, tu w ten dekel. Tu w to żelazo. Dôj, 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 dôj. Dobra, to nie zbùdëjesz.
Co mi dosc?
Nié.
Ò, starczi.
Bò to tak.
Tam temù kùcrowi dôj.
To. To béł szpòrt. Ni ma.
A to môsz téż òblegac ti ùrwóny.
A ten to je ten ùrwóny. Tej lëchò wëmieni.
Ten urwany był z tej strony.
Jo? To të tak barżi słabi. Jakbë tak w dëszelkach jachôł, jakbë w dëszelkach.
Jak to môsz tuwò pòwrót wząc z tegò tuwò.
Jo.
Tej ten ti nie brëkùje wësmòcnic, bò to
jo, jo.
To të zawinił. Dziadk mô za wiele nasëté.
Òn tu co móm lejś?
To je to ty.
Jo. Jô gôdóm, że mô wiôldżi globus.
I tak to sã robi, jak no to szedłem dzurã robic. No to i nierôz, jak to jachôł, to czasã na wesele jachôł, abò z kòlãdą, jak w zëmie z ksãdzã téż jezdzył, to założił te slëtë. No lepi wëzdrzało kònie, jak tëch 50 lat chëba te slëtë. To téż wszëtkò pòremòntowóné, pòzeszëté, jak to bëło, za czas wëzdrzało. Téż ùjazda jedna, dwie téż są na sprzedôż, czejbë chto chcôł kùpic. I pòmału tak robiã, jakbë zrobił jeszcze, móm wszëtkò tuwò.
Ò, tegò wezmã, ładnie czyści. To je nôlepszi towar. <laughs> Taczich je cãżkò dostac terô kluczów. A tej na krãdze jidze rôz czedës, na krãdze jeżdżono, jak béł młodi. Tam, co to béł ten tartak, to tam je czeknął òd 65 rokù to tam stoji. A terô nié, terô tak 10 lat, terô nie jeżdżã, bò zdrowié nie òdpòwiôdô.
Tu jest jego, on bardzo dużo na domy, na obory, on tu drzewa naciął ludziom i dla siebie również. Taki tartak, <laughs> jak to się mówi. To jest ile? 13 metrów długie. 13, także tu mogło długie drzewa być. I deski na podłogi, i tam różne. To wszystko tutaj było cięte. Zburzyliśmy ten tu dom i postawiliśmy kapliczkę i takie kwiatki tego, aby było tak przyjemnie tej Bozi, jak to się mówi. Jo, i tu w maju przychodzą na majowe, na różańce przychodzą.
To świnie hodowaliśmy od zawsze i hodujemy. Pewnie będziemy hodować. W Miechucinie zostało nas siedmiu, co jeszcze hodują świnie, już polikwidowali. Ponoć nieopłacalne. Kazali chlewnię przegrodzić, nie mogą być razem z bydłem. Żeśmy tu ściany pobudowali. No i przyjeżdżają kontrole, sprawdzają nas, pilnują. I tak to ciągniemy dalej. No, mamy tu ogród, jak to się mówi, kople. Cielaki małe luzem. Te małe są koło domu. Na noc się chowają, nie są wiązane, luzem chodzą. Pada, wchodzą do chlewa. Dokarmiamy, wiadomo, żeby wyglądały one jakoś. No i oczywiście cielaki kupujemy z różnych stron. Różne, jak widać, tam czarne i biało-czarne. Dobry materiał. No, zajmuję się gospodarstwem. Mamy trochę truskawek i wszystkiego po trochu. Jak widać, kończą się już. Napadało nam i już tak wyglądają, jak wyglądają. Tam ludzie, o, tam widać, zbierają jeszcze.
Tutaj całe obszary, to wszystko jest nasze pole, tu cały ten to nasze lasy. Tylko nie mówić, że grzyby, bo będzie ludzi pół <laughs> las.
Żyjemy dobrze, w zgodzie. Tu nie ma, żeby się ktoś z kimś kłócił. Tam pomagają, doradzają. I no, co, sołtys się stara. Tam robi ogniska, nie ogniska i tak dalej.
No, aby tak dalej. <laughs> O, deszcze idą, to już widzimy, kiedy się chować, bo tu od zachodu deszcze idą. To już zawczasu uciekamy, tam czy żniwa, czy coś, to już wiemy, kiedy się pakować. No, mieszkać ładnie mieszkamy, spokój. Turystów tutaj nie ma, nam tutaj nikt niczego nie broni, nie? Ej, uważaj, nie, ja nie jadę, my idziemy piechty teraz, bo ja to auto im zostawię tu. Ej, jak będzie padać, tu wrzucicie, jo?
Jedziemy. Terô nie wié, nié, terô nie wié, gdze òn je. Tu òn jesz nie béł.
Na razie, do widzenia.
Jo, na razie, do ùzdrzeniô. Do ùzdrzeniô.